Dowód zbiorów. Wiem, że tak będzie. Dobrze, ale niewystarczająco.
Marvel. Cześć! To jest super!
Zwijamy interesa. Kto tam? Petku, ale to z czego my będziemy teraz żyli?
Można kupić kolę Pepsi jedynie 99 zł.
Najmniejszą średnią zatrudnienia kobiet w Unii.
Na posiedzenie komisji, na której ważą się losy wpuszczenia na polskie drogi ciężkich 60-tonowych ciężarówek, polscy europosłowie też nie dotarli.
Pana nie było ani na Komisji Transportu, ani na Komisji Budżetowej. Jakby pan usprawiedliwił nieobecność swoją?
Byłem we wtorek.
Kompletnie nie wiem, co się...
Uwaga! W budynku wykryto zagrożenie pożarowe.
O.
Prosimy o niezwłoczne opuszczenie.
Jesteśmy bohaterami.
We were having fun, playing hide and
Czy to nie super?